Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
We wrześniu odnotowaliśmy osiemdziesiąt siedem zdarzeń, podczas których interweniowały jednostki ochrony przeciwpożarowej z terenu powiatu lubaczowskiego. Przy likwidacji skutków tych zdarzeń łącznie brało udział sto dziewiętnaście zastępów oraz pracowało pięciuset dwudziestu pięciu ratowników, zarówno Państwowej, jak i Ochotniczej Straży Pożarnej. Ośmiokrotnie interweniowaliśmy podczas pożarów, przy których w sumie brało udział dwadzieścia trzy zastępy Straży Pożarnej oraz stu dwunastu strażaków ratowników. Kilkukrotnie nasze interwencje dotyczyły pożarów w budynkach mieszkalnych, których przyczyną było zwarcie instalacji elektrycznej. siedemdziesiąt dziewięć interwencji dotyczyło miejscowych zagrożeń, podczas których poszkodowanych, poszkodowanych zostało dziewięć osób, w tym dwie osoby śmiertelne. W przypadku miejscowych zagrożeń najczęściej usuwaliśmy gniazda z owada-, z owadami błonkoskrzydłymi, stwarzającymi zagrożenie dla życia lub zdrowia mieszkańców. Usuwaliśmy również skutki kolizji i wypadków komunikacyjnych oraz skutki gwałtownych burz i opadów deszczu. Podczas likwidacji i miejscowych zagrożeń udział brało w sumie dziewięćdziesiąt cztery zastępy Straży Pożarnej oraz czterystu pięciu strażaków. Odnotowaliśmy również jeden alarm fałszywy. Rozpoczął się sezon grzewczy. Pamiętajmy więc o systematycznym czyszczeniu przewodów kominowych. Jeżeli mamy zainstalowane czujki tlenku węgla, pamiętajmy o sprawdzeniu ich poprawności działania. Zachęcam również, aby zainstalować czujki tlenku węgla, a szczególnie tam, gdzie mamy zainstalowane piecyki gazowe.